Cześć, siemanko, witamy na kolejnych zawodach, tym razem naprawdę wyjątkowych dla mnie, ponieważ w Srebrnej Górze, czyli chyba mojej ulubionej rowerowej miejscówce, gdzie przy okazji, jeśli chodzi o enduro, to wszystko się dla mnie zaczęło właśnie tutaj w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie po raz pierwszy startowałem w zawodach enduro. Były to Mistrzostwa Polski, także bardzo fajnie wspominam. No i Srebrna Góra od tego czasu jest nierozerwalnie po prostu ze mną połączona. Na razie jestem sam, jesteśmy już przed pierwszym O S-em. Reszta za chwilę dojedzie, po prostu no nie było aż tak dużo czasu jak na polskie zawody, żeby na ten pierwszy O S dojechać na Gąsiorka. Dlatego nie spieszyłem się jakoś specjalnie, natomiast też po prostu nie czekałem na innych, żeby wyjechać i teraz mam jeszcze, no, ponad piętnaście minut, żeby się dobrze rozgrzać. Ja do rozgrzewki przykładam naprawdę dużą wagę. Przykładałem zawsze, ale po mojej kontuzji zacząłem przykładać jeszcze większą, no bo kilka miesięcy walki z tymi plecami, zesztywniałymi plecami nauczyły mnie po prostu, ile roboty potrafi zrobić nawet te kilkanaście minut, nawet te pięć dziesięć minut rozruszania się, rozgrzania, delikatnego porozciągania, więc właśnie to mam zaraz zamiar uczynić. No i za chwilę pierwszy O S Gąsiorek, chyba najtrudniejszy z uwagi na warunki, jakie na nim będą, bo będzie najbardziej śliski, najbardziej błotnisty. Także do zobaczenia na trasie.
Lecimy zatem z Gąsiorkiem. Pierwszy odcinek specjalny, równocześnie chyba najtrudniejszy i dużo się tu dzieje już od samego startu. Bardzo krótka, prosta, tu już pierwsze skały. No i ten zakręt najeżdżam sobie z szerokiej od lewej po to, żeby tutaj móc przemieścić się na prawą, sprytna linia za drzewem, żeby poszerzyć sobie właśnie ten lewy łuk. Następnie wąski przejazd nad przepaścią, no i pierwszy taki stromy, korzenisty trawers, który zebrał swoje żniwo. Tutaj sprytna linia za drzewkiem, zobaczcie, żeby poszerzyć sobie tą bardzo ciasną prawą nawrotkę. Drop ze skały, a tutaj jadę już normalnie dołem, ponieważ było fajne podparcie, więc skorzystałem, żeby było o co się zaprzeć. Kolejna sprytna linia, zajeżdżam od prawej i tutaj omijam dzięki temu cały ten niepotrzebny łuk dołem. Dropek ze skały i slalom między drzewami. W tym miejscu widać już taką ciemną, czarną wręcz momentami ziemię, która jest charakterystyczna dla gąsiorka i powoduje, że ten odcinek specjalny jest aż tak wymagający, ponieważ ta gleba różni się zdecydowanie od reszty części w Srebrnej Górze. Jest bardziej śliska, mniej piaszczysta, długo trzyma wodę i zdecydowanie wolniej schnie. I szczególnie w takich warunkach, jak mieliśmy na zawodach, powoduje to, że gąsiorek jest zdecydowanie najbardziej zdradliwy, no i wymagający skupienia dosłownie na każdym centymetrze od początku aż do samego końca, ponieważ co prawda w dniu zawodów mieliśmy już ładną pogodę, świeciło słońce, wszystko sobie podsychało, było ciepło, ale w poprzednie dni padało i o ile reszta odcinków specjalnych była naprawdę fajna, sucha i przyczepna, tak Gąsiorek był błotnisty, a my wjechaliśmy właśnie na danie główne, czyli ściankę pośrodku trasy, naprawdę wymagającą, szczególnie w takich warunkach. Po błotku, po korzeniach jest tam niezwykle stromo, no i trzeba się pilnować, nie można sobie wjechać za szybko. Wiem, o czym mówię, bo w tamtym roku zaliczyłem na niej naprawdę ładną glebę na elektryku. Przejechaliśmy teraz do dolnej części Gąsiorka, która jest bardzo błotnista, również z uwagi na to, że jak widzicie nie brakuje na niej przejazdów przez strumyczek wielokrotnie przez jeden i ten sam, więc ta woda dodatkowo się roznosi, no i też nie pomaga to na pewno w schnięciu całej trasy. Trzeba sobie dobrze trafić w linię, bo momentami jest wąsko. No i teraz znowu wręcz chwilę się jedzie po wodzie, ponieważ było tam bardzo, bardzo mokro. Gdzieś tam w tle doganiam już kolegę, który startował trzydzieści sekund przede mną, bo takie były normalnie odstępy między zawodnikami, przeskok przez korzenie, no i zaczynają się takie trudne, otwarte, płaskie zakręty. Kolega mnie od razu puścił bez problemu, zjechał z trasy, także bardzo, bardzo, bardzo za to dziękuję. Błoto, mały dropek ze skały, no i znowu taki zdradliwy zakręt po płaskim, tam nie było się za bardzo od czego odbić. Trzeba było po prostu szukać przyczepności z samej opony. Szybka sekcja, można się rozpędzić, ale znowu tutaj wpadamy właśnie w taki łuk, w taki zakręt bez żadnego podparcia po błotku, więc trzeba było być niezwykle, niezwykle czujnym. No i kolejny rozpęd, ale również nie na długo i tutaj bardzo podchwytliwy trawers. Najlepsza linia, czyli tutaj właśnie górą między tymi dwoma drzewami, co nie znaczy wcale, że łatwa, bo również tam trzeba było się postarać, żeby to pokonać bez żadnych problemów, bez podparcia. Tutaj wcześniej nieco wyszedłem sobie na prawo, żeby sobie dobrze zajechać ten łuk. Mały dropek i znowu zjazd i taka szybka sekcja, kawałek prostej, gdzie można się rozpędzić, dokręcić nieco, przeskok nad korzeniami, no i dalej lecimy sobie tą prostą ścieżką. Tutaj wbicie na prawo na trawers po korzeniach, których nie widać, ale mogę Wam gwarantować, że tam były i również nie było to takie oczywiste. No i świeżo wykopana na ten rok ostatnia sekcja, natomiast została jeszcze przed zawodami troszkę upłynniona, troszkę małych drzewek zostało wyciętych, więc nie trzeba było tam robić aż tak męczącego i ciasnego slalomu. Zostały nam tak naprawdę ostatnie metry Gąsiorka, kilka jeszcze takich tutaj meandrów wzdłuż potoku, no i mamy metę.
Ciekawostka serwisowa, którą myślę można uznać za wiarygodną, bo słyszałem ją już od kilku niezależnych ze sobą mechaników, serwisantów zawieszenia. Mój rower sobie właśnie leży do góry nogami. Po co? Ano po to, żeby olej, który jest w środku, ten taki główny, ogólny olej, który ma za zadanie smarowanie goleni, mógł sobie spłynąć i nasączyć tutaj te uszczelki przeciwkurzowe, które są właśnie no, w tym miejscu. I tak samo zresztą przy damperze.
I to powoduje, że po prostu no, gdzieś tam jeszcze minimalnie te opory tarcia się zmniejszają, więc dobrze sobie tak właśnie raz na jakiś czas ten rower obrócić, dać mu poleżeć pewnie, no nie wiem, z dziesięć piętnaście minut sobie poleży. No i generalnie czy to pomoże, nie wiem, ale na pewno nie przeszkodzi, a jak mówię, paru już serwisantów kumatych od zawieszenia mi taki manewr polecało, więc sprzedaję go również Wam. A, tylko jak widzicie jeszcze tutaj mamy ściśnięte klamki hamulcowe trytytkami, po to, żeby uniemożliwić powietrzu, które no być może gdzieś tam jednak w tym przewodzie się znajduje, przemieszczanie się, żeby potem się nie okazało, że klamka wpada czy coś. Moje hamulce są generalnie idealnie przelane, nie, nie ma z tym problemów, ale wiecie, strzeżonego Pan Bóg strzeże, także klamki sobie można zacisnąć właśnie trytytkami na przykład, obrócić rower i niech się tam nasącza. Odcinek specjalny numer dwa, czyli Chochoł Mały, rozpoczynający się przy ruinach twierdzy. Na początek mamy kilka takich łuków, na których z podparciem jest różnie. Jest czasem taka mała kolejnka, no ale nie we wszystkich miejscach, także trzeba się postarać, żeby to przednie koło nam po prostu nie odjechało. Teraz przecinam po korzeniach z prawej do lewej, w dół z takiej mikrościanki, no i kolejny taki właśnie łuk, ślepe przejście przez małą górkę, no i kręta, wąska sekcja. Tutaj na szczęście pan fotograf zdążył uciec, zanim go rozjechałem. Kawałek jeszcze z góry przez taką łączkę. No i teraz podjazd. Podjazd o tyle upierdliwy, że leży na nim dużo różnych rzeczy, jakieś tam skałki wystają, jakieś tam korzenie, jakieś tam pozostałości po małych drzewkach. No i nie powiem, żeby ta sekcja poszła mi jakoś wybitnie płynnie, szczególnie przy tym drzewie troszkę się zamotałem, ale bez wypięcia nie stanąłem w miejscu, więc nie tak źle. Teraz seria sześciu takich progów i są one o tyle problematyczne, że każdy jest troszkę inny i z racji tego, że jest ich sześć, to ciężko jest zapamiętać, na którym jak bardzo trzeba hamować, więc po prostu ja w pewnym momencie zapamiętałem sobie już numerki, że trzeci i czwarty bodajże są takie najgorsze, tam trzeba przyhamować, szczególnie trzeci był jeszcze z takim uskokiem, a resztę można było wjeżdżać mniej więcej, no dosyć tak pewnie, płynnie, bez zwalniania. Tutaj linia po kładeczce, więc trzeba było sobie dobrze trafić, żeby nam koło nie zjechało, ale kładka na szczęście była sucha, a my jedziemy teraz po takiej no płaskiej sekcji, wręcz nieco pod górkę, która wymagała mocnego dokręcenia i właśnie teraz tym głębokim rowem <laughs> z pewną ilością wody rozpoczyna się nowa sekcja utworzona pod tegoroczne zawody, ponieważ O S Chochoł Mały nie jest nowy sam w sobie, był już na zawodach w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale ten fragment, który teraz widzimy, właśnie jest świeży. Został zrobiony po to, żeby nie było nudy, także wielka piona dla chłopaków ze Srebrnej. Starają się, nie idą na łatwiznę i zawsze, kiedy już się biorą za przygotowanie tras pod zawody, to starają się dorzucić coś nowego. Tutaj sprytna linia po prawej stronie drzewa, żeby nie robić jednej nawijki ekstra. No i mieliśmy tutaj wytaśmowaną tą główną skałę, także jedziemy w zasadzie takim chicken line'em, który w zasadzie wcale nie musiał być wolniejszy, mógł być nawet szybszy.
Tutaj kolejna skała z taką dziewięćdziesiątką najeżdżało się z zakrętem, przelot przez drogę, no i tutaj trzeba było czujnie, ponieważ był taki trawersik, troszkę kamieni, troszkę korzeni, ta sekcja była akurat dosyć wilgotna, troszkę podobnie jak na Gąsiorku. Tutaj znowu ciasno, stromo i właśnie dojechaliśmy znowu do tej klasycznej części Chochoła. Chyba mojej ulubionej, jest tutaj bardzo stromo, naprawdę ciągnie z góry, ale jednocześnie przy odrobinie wprawy naprawdę sprawnie można po tym jechać i jest się z czego odbić. Trzeba jedynie oczywiście być skupionym, trzymać dobrą linię i nie dać się wyrzucić. I jeżeli się to wszystko dobrze trafi, no i ma się taką pewność jazdy, to naprawdę jest to sama, sama przyjemność. Tutaj można się troszkę rozpędzić, puścić na chwilę hamulce, ale tu już trzeba zwolnić, bo najgorszy zakręt trasy przed nami, bardzo mocny trawers, bardzo stromo, więc ja, zobaczcie, pojechałem maksymalnie przy prawej stronie, przy pieńku, dosłownie tam, gdzie kończyła się taśma, żeby uniknąć właśnie wjeżdżania w cały ten trawers. Dolna sekcja przy potoku i teraz takie meandry, tutaj znowu sprytna linia między drzewkami, która pozwala nieco sobie wyprostować tą sekcję, więc tutaj właśnie na takich niuansach zbierają się ułamki sekund, a potem całe, całe sekundy. Dolatujemy już do trasy B, O S jeszcze jedzie dalej, jeszcze całkiem sporo przed nami, natomiast teraz bardzo szybka, bardzo prosta technicznie sekcja, trasa B właśnie ta najbardziej widowiskowa, stoliki, no i bardzo duża prędkość, tu się leci ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Natomiast jeśli chodzi o ściganie, to warto zaznaczyć, że tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak wystarczająca prędkość. Jeżeli jedziesz pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale jest możliwość, żeby jechać pięćdziesiąt jeden, to trzeba jechać pięćdziesiąt jeden. I tak naprawdę wszędzie tutaj, gdzie tylko miałem siłę i gdzie tylko była na to przestrzeń między tymi stolikami, no to wszędzie, wszędzie dokręcałem. Tak to właśnie jest w świecie ścigania i wbrew pozorom trzeba się też tego mentalnie nauczyć. I nie przychodzi to początkowo łatwo, ale trzeba się przestawić na taki tryb, że zawsze dążysz do tego, żeby rozpędzić się jeszcze bardziej. Są tylko dwie sytuacje. Albo hamujesz, albo nabierasz prędkości. Nie powinno być nic pomiędzy. Nie powinno dochodzić do takiej sytuacji, że jedziesz ze stałą prędkością i ani nie zwalniasz, ani się nie rozpędzasz, tylko tak po prostu o, jedziesz przed siebie. Bo potem okazuje się, że straciliśmy czas na takiej prostej, wydawałoby się, sekcji. Nie dlatego, że jakoś cienko ją jechaliśmy, hamowaliśmy za bardzo, ale właśnie dlatego, że nasza podświadomość stwierdziła, że no wystarczy, jedziemy wystarczająco szybko i nie trzeba rozpędzać się bardziej. I to jest też taka pułapka logiczna, myślę, w którą wielu wpada i ja również, bo to jest absolutnie normalne, że często skupiamy się na tych najtrudniejszych elementach na całej trasie, tych najbardziej technicznych, jakichś stromych ściankach, trawersach z korzeniami i tak dalej, i tak dalej, zapominając, że czas zyskuje się i traci absolutnie wszędzie. Nie tylko tam, ale także na tych najprostszych, najbardziej banalnych i najmniej takich widowiskowych fragmentach. I nawet na takiej zwykłej, prostej można zawsze coś urwać albo można stracić, w zależności od tego, czy jeszcze się zepniemy, jeszcze coś dokręcimy, opóźnimy hamowanie, czy damy sobie spokój i po prostu przejedziemy ją tak, wiecie, statycznie, nie wykazując żadnej inicjatywy. My już jesteśmy na samej końcówce trasy B, tu jeszcze troszkę takich upierdliwych korzeni, także tutaj lewa linia od góry, żeby sobie wyprostować ten zakręt. Wpadamy jeszcze na tą dolną ścieżkę przy potoczku, więc ostatnie korby do wrzucenia. No kładki w warunkach wyścigowych oczywiście nie jechałem, chociaż jest ona fajna treningowo. No i meta.
Temat mam jeszcze do Was szybki, mamy już czerwiec, kalendarz imprez się rozkręca, jest już całkiem gęsto. No i już w najbliższy weekend, szóstego ósmego czerwca, widzimy się na największej imprezie w Polsce przez duże I, czyli oczywiście JoyRide Festival w Kluszkowcach. Jeżeli ktoś się jeszcze waha, jeszcze się łamie, no to słuchajcie, nie ma gadania, widzimy się tam razem, to będzie mój drugi Joy w życiu, ale pierwszy Joy jako takiego zjazdowca na pełen etat, więc będzie jeszcze lepiej niż te dwa lub trzy lata temu, kiedy tam byłem. Ale to nie wszystko, bo tydzień później, czternastego piętnastego czerwca, kolejna świetna impreza, mianowicie Hard Downhill League w Kasinie. Także idealna okazja, żeby spróbować swoich sił w downhillu, w zawodach D H. Jeżeli nigdy nie byliście, to naprawdę zachęcam z całego serca, żeby dać szansę. Ja i moja Ola jesteśmy już zapisani i nie możemy się doczekać, żeby pojeździć sobie z wami z górki przez cały weekend. Nie trzeba mieć roweru zjazdowego, nie trzeba mieć downhillówki. Jeżeli macie sprzęta, który ma powiedzmy te sto trzydzieści skoku lub więcej, to śmiało możecie wbijać, a jak macie zwykłą endurówkę, to w ogóle nie ma się co zastanawiać. Na endurówce spokojnie takie zawody można wygrywać. Wiem, o czym mówię. Także słuchajcie, widzimy się w Kluszkowcach, widzimy się na H D L-u w Kasinie. Naprawdę zachęcam raz jeszcze. Dajcie szansę tym imprezom i mam nadzieję, że spotkamy się tam na żywo. Linki do obu macie w opisie tego filmu i do zobaczenia.
O S numer trzy, czyli gorąca nowość tego roku, rozpoczynający się od tej widowiskowej ścianki prosto z drogi, która rozpaliła wiele emocji i wiele dyskusji w internecie jeszcze przed zawodami, co skończyło się tym, że kategoria hobby nie jechała właśnie tego odcinka specjalnego, ponieważ hobby zawsze jedzie jeden mniej. No i po gdzieś tam dyskusjach, po namowach uczestników właśnie tajemniczy Dolny Śląsk został wycięty. Szczerze trochę tego nie rozumiem, dlatego że nie umiem sobie wyobrazić, jak ktoś, kto nie był w stanie zjechać tej ścianki tutaj z drogi, równocześnie poradził sobie na ściance, która jest pośrodku gąsiorka. Naprawdę nie wiem, nie mam pojęcia. Jeżeli jechaliście w hobby, możecie mi napisać w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. No bo generalnie najważniejsze jest to, żeby właśnie osobom z hobby było dobrze, a nie mi, ale autentycznie jestem ciekaw po prostu, czy rzeczywiście jest tak, że ta ścianka tutaj na rozpoczęciu była dla Was gorsza niż ta na gąsiorku, bo dla mnie jest absolutnie odwrotnie.
No i ta gąsiorkowa wywołuje u mnie dużo większy respekt niż to, co mieliśmy tutaj. No a my jedziemy już sobie dalej O S M i naprawdę było tutaj super, super przyjemnie. Cały był świeży, więc jest naprawdę ekstra ściółka w zasadzie na całej długości tego odcinka specjalnego. No i mamy taki właśnie naturalny klimacik. Jeszcze nie wydarta nawierzchnia, jeszcze mamy właśnie tą ściółę, a nie gdzieś tam ziemię czy taki twardy hardpack. Przecinamy drogę, stało tam nieco kibiców. No niestety wskok z mostka był zataśmowany, trzeba było tam wjechać normalnie po bożemu od góry. No ale ciśniemy sobie dalej, tutaj jest lekko trawersowato, także trzeba się momentami pilnować. O, właśnie tutaj wlatujemy na taki podchwytliwy trawersik, aczkolwiek ten O S bardzo fajnie podsechł w dzień zawodów i nie było większego problemu. Ta sekcja była dosyć taka, no powiem szczerze, wymagająca. Tam mogło przednie koło ujechać, bo było tutaj dość stromo, a jeszcze dodatkowo na tych nawrotkach zaczęły wychodzić z podziemi korzenie, aczkolwiek udało mi się to wszystko ustać bez większego problemu. Ponownie przecięliśmy drogę i znowu lecimy, dojechaliśmy już do potoku, wzdłuż którego będziemy teraz jechać aż do końca tego odcinka specjalnego. Tutaj jeszcze taka dosyć nieprzyjemna szykana, trzeba było za drzewem pojechać. No i to dosyć mocno zwalniało, a tutaj największy przypał, jaki miałem na całych zawodach. Zobaczcie, wjeżdżam granią z góry i tutaj złapało mnie potwornie błoto przy tym strumieniu, niemalże przerzuciło mnie przez kierę, niemalże w ogóle wyhamowało mnie do zera. No i na tej akcji straciłem sporo czasu, bo musiałem się wypiąć, a dodatkowo właśnie za tym bajorkiem było jeszcze pod górę, więc cała prędkość niestety się zmarnowała. No i to też pokazuje, że właśnie takie chytre linie potrafią być często mieczem obusiecznym i trzeba z nimi uważać, bo czasem działają na korzyść, ale jeżeli się tego dobrze nie zrobi, no to potrafią się dziać właśnie takie cuda. Gdzieś tam cię chyci błoto, gdzieś tam walniesz o jakiś pniaczek, zahaczysz, no i więcej z tego można stracić niż zyskać. No ale my lecimy dalej, tutaj taki kawałek błotnistej ścieżki. Po raz enty przecinamy strumyczek, no i właśnie jedziemy taką przyjemną ścieżką. Tutaj fajnie można było wszędzie złapać odbicie, jeżeli się jechało umiejętnie. Także dla mnie O S bardzo, bardzo, bardzo przyjemny do jazdy, aczkolwiek no też dosyć wymagający pod kątem kondycyjnym, bo tutaj cały czas de facto trzeba było się rozpędzać. Ostatni, chyba najgorszy taki trawers na sam koniec i wpadamy właśnie na metę.
Trójka przejechana, bardzo przyjemna, przynajmniej dla nas, bo no cóż, prognozy pogody się sprawdziły i przed chwilą był taki, no krótki, bo krótki, ale jednak deszcz. No ale nie narzekam, bo my jako tutaj pierwsza grupa jesteśmy w bardzo dobrej sytuacji. Ja trójkę przejechałem jeszcze na sucho, zaczęło padać parę minut po tym, jak ją zjechałem, bo tutaj jest odwrotnie niż zwykle, to znaczy najszybsi jadą na początku, a potem jakby ci teoretycznie coraz to bardziej wyluzowani.
E, więc oni będą mieć zdecydowanie ciekawiej. A przed nami ostatni, czwarty O S Lisianka, który akurat na mokro jest najfajniejszy, bo to jest taka najbardziej piaszczysta ziemia i najmniejszy problem i najmniejszą różnicę robi to, czy jest mokry, czy suchy. E, aspekt zawodów enduro, o którym mniej się myśli, a jest potwornie istotny i zaczyna być istotny właśnie teraz, czyli żarcie. Bo na enduro działa to dokładnie tak samo jak na maratonach, to znaczy jak nie jesz, to zdechniesz. I pierwsze dwa O S-y przeważnie jeszcze tam każdy wytrzymuje, ale potem u niektórych zaczynają się schody i trzeba do tego podchodzić jak na maratonie. Trzeba cały czas pilnować, żeby jeść i pić. Ja się staram tak, żeby co najmniej te sześćdziesiąt, a najlepiej osiemdziesiąt gram węgli na każdą godzinę tych zawodów przyswajać i po prostu to mi pozwala dojechać to do końca w pełni energii i do końca jestem w stanie cisnąć, bo potem najgorsze jest to, jak dojeżdżasz do trzeciego, czwartego O S-u już taki wypruty, jesteś taka dętka i nawet chciałbyś, ale nie masz siły po prostu się tak zagiąć. A partnerem dzisiejszego filmu jest sklep sportfuel kropka p l, który myślę dużo osób zna, bo jest to jedna z największych tego typu stron w Polsce, z siedzibą zresztą w Wałbrzychu, także w kolarskiej miejscówce. I sportfuel kropka p l w tym roku wspiera mnie, dostarczając generalnie towar i mają w swojej ofercie około tysiąca trzydziestu ośmiu producentów i około miliona dwustu tysięcy różnych pozycji, łącznie z najbardziej znanymi markami na świecie, także czy Sponsera, czy Sisa, czy jakieś tam inne rzeczy, wszystko można znaleźć i mają też jedne z najbardziej konkurencyjnych cen w naszym kraju, więc nawet nie trzeba tego specjalnie reklamować, bo oferta broni się sama. Także kto zna Sportfuela, tego naprawdę no, chyba nie muszę zachęcać, a jak ktoś nie zna, a potrzebuje sobie kupić właśnie tego typu odżywki, suplementy, to zachęcam do sprawdzenia. Link macie w opisie. Dzięki.
Czwarty, ostatni odcinek specjalny, czyli Lisianka, no i chyba mój ulubiony ze wszystkich. W zasadzie każdy O S, który mieliśmy na tych zawodach, był świetny, ale jednak po prostu no Lisianka jest takim moim faworytem. Wąwóz A jeden, którym się zaczyna, no to jest przepiękna sekcja, można powiedzieć wręcz downhillowa, poza tym jednym zakręcikiem, który troszkę zwalnia, można tutaj trzymać niesamowitą prędkość i po prostu lecieć po tych wszystkich korzeniach i kamieniach, co jest przegenialne treningowo właśnie do tego, żeby się odblokowywać na prędkość po takich dosyć hardkorowych sekcjach. No na ten mostek na mokro trzeba było uważać, bo kiedyś też się na nim wyrżnąłem. Kiedy się zaciśnie hamulec, to nawet ta siatka nie pomaga, gdy jest po prostu mokry. Teraz łącznik pomiędzy trasą A jeden a A. Tutaj trzeba kawałeczek dopedałować, żeby się rozpędzić, ale mniej więcej od tego momentu zaczyna się już spadek. No i ta sekcja jest bardzo, ale to bardzo szybka. Nie trzeba tutaj tykać hamulca, jeszcze gdzieś tam można nawet wsadzić korbę w międzyczasie. No i prędkość tu jest naprawdę przepotężna, jeżeli się to dobrze zrobi. Tutaj lewa linia na kreskę, troszkę kibiców przy drodze.
Potężna kompresja właśnie na wlocie na ten shooter, ale i tak została nieco poprawiona, więc nie łapie się tam już takiego dobicia jak kiedyś, nie ma takiego kantu. A tutaj ściółkowa sekcja, która wbrew, wbrew pozorom nie jest świeża, była już ona tutaj od lat, ale jakiś czas temu była wycinka, więc wygląda nieco inaczej, bo po prostu zrobiła się tutaj ekspozycja. No i myślałem, że po deszczu będzie tutaj błoto i będzie bardzo ślisko, a okazało się, że o dziwo wcale nie i przyczepność na lisiance nawet i tutaj była po prostu bardzo, bardzo dobra. Paprotki po deszczu się bardzo ładnie zazieleniły, a my wlatujemy tutaj chwilowo na normalną trasę A, także mamy taką przelotową sekcję, żeby dojechać do właściwej lisianki, wskok na drogę, no i tutaj będzie troszkę pedałowania, ponieważ no, ten O S był drugi co do długości, jechało się go ponad pięć minut, dłuższy był tylko chochoł, którego się jechało ponad sześć, natomiast właśnie taka lisianka też już daje wpalnik, szczególnie że ta sekcja, którą właśnie jedziemy, ta przelotówka po trasie A, no jest równocześnie najbardziej taką kondycyjną sekcją na trasie A. Zaraz dojedziemy do tego głównego podjazdu, który no trwa dobre parędziesiąt sekund, nawet moim tempem. No i tutaj naprawdę mocna noga potrafi zrobić różnicę. Widać doskonale, do jakiej prędkości teraz zwolniłem, mimo że możecie mieć pewność, że daję z siebie wszystko. No i właśnie długość odcinków specjalnych to jest kolejny aspekt, który bardzo mi się podobał na tych zawodach. Mimo tego, że mieliśmy tylko cztery O S-y, to łączny czas zawodów był dłuższy niż na ostatnich Mistrzostwach Polski w Myślenicach, gdzie odcinków specjalnych było pięć. W zasadzie chyba tylko ja byłem zawodnikiem, który zszedł poniżej dwudziestu minut na sumie wszystkich przejazdów. Być może jeszcze w elektrykach komuś się to udało, ale na rowerach analogowych na pewno tylko ja miałem poniżej dwudziestu minut. W Myślenicach miałem czas osiemnaście minut i czternaście sekund, tutaj dziewiętnaście dwadzieścia pięć przy mniejszej ilości odcinków specjalnych. Także ta, taki stosunek długości mi się zdecydowanie podoba. A my wjechaliśmy już na właściwą lisiankę. Kręte sekcje, kamieniste, korzeniste. Linia trasy momentami jest bardzo wąska, więc trzeba być bardzo skupionym, żeby też nie zahaczyć o żadne drzewko, jak na przykład tutaj. Wiele zakrętów jest bardzo ciasnych. Tutaj sprytna linia, przeskok nad gałęzią, żeby sobie nieco wyprostować trasę. No i momentami można naprawdę fajne podparcie złapać, ponieważ lisianka jest już wyjeżdżona przez ostatnie trzy lata i porobiły się takie bardzo przyjemne rynienki ze ścióły. Ściana po skałce na drogę, ja widzicie jadę przy prawej stronie, żeby troszkę już od razu ten zakręt sobie ustawić. Tutaj ciekawa linia, przecinam to przez korzenie, żeby nie robić eski, a tutaj niezwykle wąski slalom między drzewkami. Ponownie przecinamy drogę i wjeżdżamy do sekcji, którą niezwykle cenię jako treningową. Jest tu bardzo stromo i mamy takie ciasne nawrotki, agrafki z jakimś tam podparciem, ale mimo wszystko, żeby to wszystko sprawnie, płynnie zrobić, trzeba się najlepiej wspomagać pivotem na przednim kole i to powoduje, że niezwykle lubię to jeździć, żeby po prostu się uczyć.
Tego typu elementów. Było to coś, co zawsze sprawiało mi problemy na odcinkach specjalnych, a Lisianka jest idealnym poligonem do tego, żeby właśnie szlifować tego typu umiejętności. Stroma ścianka i dolatujemy do, znowu, do końcówki trasy B. Tutaj taka ciekawostka, właśnie mijam kolegę, który również puścił mnie bez problemu, bardzo mu za to dziękuję. Natomiast ruszałem około trzy minuty za nim, czyli na pięciominutowym O S-ie. No wychodzi, że różnica w prędkości to jest ponad pięćdziesiąt procent. Tutaj końcówka jest dokładnie ta sama jak na O S-ie numer dwa, jeszcze te ostatnie korzonki znane z trasy B, linia dokładnie ta sama, najszybsza możliwa, czyli tutaj z lewej. Wszystkie korby, jakie się da, jeszcze po drodze wsadzone, dołem przy potoczku. Ponownie omijam tą wąską kładkę, no przy takiej prędkości byłoby to bardzo duże ryzyko i wpadamy na metę.
Zawody wygrane, także no, można powiedzieć, poszło zgodnie z planem. No i dawno, naprawdę dawno nie ścigałem się w poczuciu tak przyjemnego luzu jak dzisiaj, bo jestem teraz na totalnych po prostu takich mentalnych wakacjach z racji tego, że dwie najważniejsze imprezy tego sezonu, a przynajmniej dwie z najważniejszych imprez tego sezonu są już zaliczone, czyli Puchar Świata w Bielsku, zeszłotygodniowe Mistrzostwa Polski, no a tutaj to już wiecie, po prostu for fun. Byłem, można powiedzieć, u siebie, bo w Srebrnej Górze jeżdżę dużo, także trzy z czterech tras dobrze znałem. E, obsada też no, nie była aż tak wysoka jak na Mistrzostwach Polski. Było sporo szybkich chłopaków, ale przeważnie tam z młodszych lub starszych kategorii, więc to również wpłynęło na to, że nie miałem ciśnienia i po prostu mogłem się absolutnie, absolutnie cieszyć jazdą od początku do końca i wiecie, mieć taki przyjemny po prostu luzik i, i brak takiej, takiej napinki, więc wyszło, można powiedzieć, zgodnie z planem, zgodnie z oczekiwaniami. I no i tyle, no tam polało po drodze, ale na szczęście szybko przeszło. Było bardzo fajnie. Wam dziękuję za oglądanie, jak zwykle pozdrawiam wszystkich wspierających mnie na Patronite i przypominam, że kupcie sobie coś fajnego z opisu tego filmu, na przykład tylko szybkie skarpetki, które niedawno weszły do sprzedaży. Także dzięki raz jeszcze i do zobaczenia. Cześć!